Witajcie kochani. Już jest listopad, jest późno. Dzisiaj wykopuję szczeć, dlatego że zapowiadają u nas już prawdopodobnie śnieg. Ostatni moment. Będę tą szczeć suszyła, również przygotuję nalewkę. Ja biorę się do pracy, a z Wami spotykam się w domu i pokażę, w jaki sposób będę to wszystko przygotowywała. Szczeć pospolita. Roślina bardzo przydatna w walce z boleriozą. Tu jest rozeta, która zostaje pod śniegiem, a tutaj piękny, dorodny korzeń. Obfituje ona w kwas chlorogenowy, kwas chinowy, kawowy. Zawiera również irydoidy. Mają one działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne, antybiotyczne, przeciwreumatyczne. Natomiast kwasy fenolowe wykazują działanie bakteriostatyczne, ochronne na miąższ wątroby, immunostymulujące, przeciwzapalne. Trójterpeny znajdujące się w tej roślinie, kwas ursulowy, wykazuje aktywność przeciwbakteryjną i przeciwzapalną. Znajdują się tam również alkaloidy i saponiny. Ja dzisiaj będę przygotowała intrakt i nalewkę z korzenia szczeci, więc pokażę Wam, w jaki sposób będę to robiła i w jaki sposób ja będę tego używała. Przygotowałam już nalewkę suszonego korzenia szczeci. Korzenia suchego jest 100 gram. Do tego dodałam 300 gram alkoholu 40% i słuchajcie, to jest taka bardzo gęsta breja. Macerować będę około 2,5 tygodnia, następnie przefiltruję, dokładnie wycisnę. No i zobaczymy, ile ja tego uzyskam ostatecznie. Będę używała tej nalewki 2 razy dziennie po 10 ml. Ja myślę, że tak przez 2 tygodnie będę używała tej nalewki. Później przejdę na odwar ze szczeci, dlatego że mam tu suszone liście razem z korzeniem i będę robiła sobie odwar szczeciowy. Do jednej szklanki wody dodam łyżkę stołową korzenia. Gotować to będę na bardzo malutkim ogniu, około 5 minut. Następnie odstawię na jakieś 20 minut, przecedzę I takiego odwaru będę piła 3 razy dziennie po około 150 ml. Ten odwar możemy również dodawać do kąpieli, dlatego że leczy wypryski i pomaga przy stanach zapalnych skóry, więc będzie można używać. Ale teraz chciałabym zrobić intrakt. Do intraktu potrzebuję 100 gram korzenia szczeci, ale już świeżego. Brzydko on wygląda, ubiłam go w moździerzu i intrakt będę robiła z gorącym alkoholem. Tutaj mam z alkoholem, to powinniśmy uważać. Ja na indukcji podgrzewam alkohol, dlatego że na gazie jest to niebezpieczne. Alkohol ma, no jest gorący bardzo, wow, 75 stopni. I tego alkoholu ja mam 300 ml. Wlewamy. Dobrze. Zakręcę. O. Etykieta na każdym słoiku, proszę pamiętajcie, żeby była etykieta, żeby było podpisane, kiedy było robione i cóż to takiego jest. Dobrze, i teraz tak, odstawiam to wszystko w ciemne miejsce. Też sobie tam co jakiś czas to zruszę, potrząsnę i za jakieś 2-3 tygodnie będę oba intrakt i nalewkę będę przefiltrowywać i będę tego używać. Będę używała tych preparatów szczeciowych gdzieś przez miesiąc, później zrobię przerwę i będę znowu powtarzała. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Tak jak źródła podają, szczeć jest bardzo przydatna w leczeniu boleriozy i właśnie źródła podają, że jest bardzo skuteczna. Więc polecam Wam, szukajcie szczeci dziko rosnącej, zbierajcie, róbcie sami. Dziękuję za obejrzenie filmu, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam, kochani, zapraszam na kolejny film. Dziękuję bardzo.